W BMW M3 Touring mamy na wyposażeniu standardowym aktywny układ wydechowy BMW M. Oznacza to, że możemy wpływać na jego brzmienie poprzez układ przycisków, który mamy do dyspozycji. Jest to jeden przycisk główny, który służy do włączenia i wyłączenia aktywnego trybu, tak zwana lornetka. Pod przyciskiem Setup, służącym do wyborów różnych trybów pracy naszego BMW M3, pod wyborem opcji silnik również możemy wpłynąć na brzmienie układu wydechowego, wybierając jeden z trzech trybów: Efficient, Sport oraz Sport Plus. Jak sami słyszycie, różnice są zdecydowane.